Z tej strony Tritsus, w dzisiejszym odcinku będziemy rysować po raz kolejny. Jest ze mną Jack Frost oraz Maciek cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć.
Nice. O.
E, I słuchajcie, co, co wszyscy tak zareagowali?
Mi się podoba. Ja bym zostawił to na Instagramie Maćka, serio, cztery tysiące dziewięćset coś tam sześć. Pasuje mi to mocno, mocno pasuje, serio.
<laughs>
Ej, skoro Maciek nie może być Maćkiem pięć tysięcy, bo Wiktor jest pięć tysięcy.
No, bo Wiktor jest pięć tysięcy.
Nie, wymyślcie mi nick po prostu, wymyślcie mi nick. cztery tysiące?
Maciek trzy tysiące!
Nimbus dwa tysiące.
Ej, co się stało z Wiktorem? To jest odwieczne pytanie, które zadają widzowie na tym kanale.
My też nie wiemy.
Czekajcie, zadzwonię do Wiktora.
On pewnie w pracy teraz jest.
No?
Że odbierze?
Tak, zawsze. T-Corp wzywa, stary. Siema, mordo, coś z tobą stało?
A co się miało ze mną stać?
Stary, bo właśnie przeczytałem około stu pięćdziesięciu ośmiu komentarzy, gdzie jest Wiktor, stary.
Rysuję.
Napisz im, że na...
<laughs> To jest na odcinku, na pewno chcesz, żebym to dał?
A, to nie, to nie, to tego nie, nie.
Rysujemy cię nago, bo mamy taki odcinek. Chcesz mieć dużego czy małego? Interes w tym sensie chcesz mieć.
Takiego jak naprawdę, stary.
Nie.
O, no to się nie zmieści.
Za, za duża kreska, ja mam za dużą łapę, żeby takie małe rzeczy rysować.
Nie no, dobra.
Dobra, stary, pozdrawiamy cię.
Żartuję, Wiktor.
Wiktor, kiedy będziesz?
No, nawzajem, to za tydzień się widzimy na, na hali, nie?
Za to?
No!
Za tydzień?
Tak, za tydzień się widzimy na hali.
Czemu się rozłączyłeś?
Przypadkowo.
Halo?
Przypadkowo się rozłączyłem, mordo. Za tydzień się widzimy na hali, no.
No, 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 jasne.
Nice.
Super, stary, tęsknimy za tobą.
Wszyscy.
Napiszcie, czy tęsknicie za Wiktorem w komentarzach.
Wiktor, powiedz coś do widzów.
Mm, tęsknię.
No.
O, siema, stary. Sam to powiedział nieprzymuszony, że za wami tęskni. Widzicie, jaki on jest dobry? Wiktor pięć tysięcy to ziomal, słuchajcie. Wpadajcie na jego Instagrama i napiszcie e, jem robaki. <laughs> To będzie śmieszne. E, dobra, to w dzisiejszym odcinku będziemy wygrywać. Kto narysuje, to najlepiej. E, I będzie fajna pula nagród, dlatego że między innymi Sony dało nam PlayStation pięć, więc bardzo dziękujemy Sony, super konsola. E, I e, co, Zipek, od czego w ogóle zaczniemy?
A czegoś innego.
Od podpisania karty.
O, nie od PlayStation?
Nie.
No dobra, no.
Panowie, zaczynamy od tego.
Tą stroną konkretnie?
Nie, to drugą.
Tą drugą. A
Czemu?
Ale zob- zobacz na te, zobacz na tą stronę.
co się stało na tej pierwszej?
Nie odwracaj się tylko.
A, mamy podejść, się zastanawiam, jak mamy to zobaczyć przez
Tak, też myślałem, że dasz nam specjalne okulary, stary.
O! Subrybujcie! Nie. Tak, subrybujcie kanał!
Subrybuj. Zipek, jak ty pisać nie umiesz, co to jest? Subskrybuj tu powinno być, a nie subrybuj.
Witamy w ekipie Daltonistów. Jesteśmy teraz we czterech.
A, bez kitu. Tu brybuj. A, kurde.
Więc subskryb- subrybujcie kanał, bo jeżeli zostawicie dużo subów, to tutaj wleci sy pomiędzy i będzie już wszystko prawidłowo. Zobaczcie na kanale. Zobaczcie, jak to wygląda na kanale. Naprawdę.
Łukasz nadal nie będzie.
Tu by sy.
Będzie?
A k jeszcze brakuje. <laughs> Dlatego powiedziałem, że jestem drugim Daltonistą tutaj.
Ej, bez kitu.
Ja mi tylko jednej litery brakowało.
Dobra, panowie, możecie sobie obrócić, żeby wam było łatwiej rysować.
Ale ta strona jest
No i zaczynamy.
To powalić się o dwie litery to jeszcze śmiesznie jest.
brzydka, patrz.
A też nie wiedziałeś, prawda? <laughs>
No.
Dobra, lecicie normalnie. E, tutaj kreatywność się również liczy, zobaczymy kto...
Kreatywny.
Tak.
Emoji Wege.
Możecie dodać coś ciekawego do tej deski.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Ej, czy każdy z nas kiedyś jeździł na deskorolce, jak był mały?
Tak.
No.
A ty, Maciek, też? Bo wiem, że
Nie,
No ja
chłopak.
Maciek nie jeździł.
nie, no jeździłem na desce przecież.
Tak?
To co to było wczoraj za Oli na odcinku, stary?
No, Oli. Czekaj, zrobię Oli.
<laughs>
Zostaw ją w spokoju.
No takie.
A umiesz kickflipa? Je... Stary?
A nie umiem, poczekaj.
Po prostu wywalasz deskę.
Najpierw, najpierw robisz kick, a potem flip.
Lepiej, lepiej, ale i tak dobrze. Dawaj deskę. Trzeba rysować.
No to może heala umiesz chociaż, bo skoro kika nie umiesz, to musisz umieć heala.
Zobaczmy, czy się da.
Hila?
Heel flipa.
Nie jest odcinek z deskorolki, panowie.
<laughs> Wiedziałem, co się dzieje. Dawaj tą deskę.
Ej, widzowie, jak oni tak teraz rysują, to wbijcie do nich na Instagrama i im dajcie followa.
Mi nie.
Nie, jemu też.
Hmm.
Ja też chcę.
Nie.
Ja to...
Bądźcie mili, tak się staramy dla was.
Ja jestem zbyt fajny, żeby mnie followować. Możecie nie przetrwać takiej dawki zajebistości.
No, proszę.
Jeden, zero.
dwa, cztery, sześć, osiem.
Koniec, koniec.
Dobra.
Fajna, no, tylko szkic.
Dobra, panowie, pokażcie mi proszę swoje rysunki.
Którek cały zrobił.
Przegrałem, dziękuję.
Ej, ładnie deskę chociaż narysowałem.
No i tak nie umiesz jeździć na desce, to tam ci nie zależy.
A nie, prawda, wydawało się.
Ty masz tam co? Panda razy dziesięć?
Panda razy dziesięć, zobacz, rysunki są, nie zdążyłem. Więc chciałem, żebyś wiedział, co tam jest na rysunku.
No to jest Andrzej.
A, panda razy dziesięć.
dziesięć pan, policzyłem szybko, żeby było panda razy dziesięć.
E, no, Łukasz wygrywa.
Chłopaki, ogólnie to jest i tak tragedia.
Ej no, nie będziemy mogli powiesić! Dobra, Łukasz, wygrywasz deskorolkę.
O, dziękuję. A ja za to kończę.
Dobra, dobra, kolejna runda, Łukasz!
Ej, słuchaj.
Łukasz!
Ja mam jedno pytanie w ogóle.
No.
Czemu rzeczy do wygrania, w sensie nie wszystkie, ale na przykład są moje.
No bo...
Ta deska jest moja.
A do kogo idzie ten odcinek?
Chłopaki.
No do mnie, ale czemu rozdajesz moją deskorolkę?
A nie chci- a chciałeś, chcesz ją?
Ja z moją kapelą ją składałem.
Dobrze. Dobra. Dobra. Kupimy, kupimy ci nową deskorolkę i nakleję ci tą samą naklejkę, dobra?
A ja zrobię trzy sześć żółwika. Ja zrobię trzy sześć żółwika, w sensie.
Ja powinienem wygrać, ta deska jest ładniejsza.
Nie wiedziałem, że jest, masz stary sentyment do tej deskorolki aż tak duży, ale skoro tak, dobra, okej, to kupujemy ci nową deskorolkę, Łukasz.
Co z naszymi...
Dobra, wolę mu oddać tą starą.
No właśnie, no właśnie.
Ej, ja bym chciał taką dziewięciowarstwową zoszą.
Panowie, przed wami kolejna runda.
No.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Coś dobrego teraz, please.
O, słownik!
O! Książka! Ale zarąbista.
O,
Ile można się na...
żreć.
Patrzcie, chłopaki, to nie jest książka.
A, Jezu, jak nie wiem, co ty w ogóle trzymasz w ręce? Czy wziąłeś coś nowego?
A to nie da się tego otworzyć?
Zamknięty sejfik.
A to jest skrzynka pocztowa. A to jest safe, nie skrzynka pocztowa.
Powiem wam więcej, to jest sejf, w którym coś się znajduje.
O.
Ciekawe co?
Nic, on nam zrobił.
Nie, znajduje się. Może być coś drogiego i może być coś taniego, ale chyba to pierwsze
Ej, ale
Trzymaj, Maciek.
drogie.
wygrywa się też safe?
Tak, wygrywasz wszystko.
Bo safe to już jest e, atrakcyjna nagroda, on już swoje kosztuje sam sobie, nie?
A w środku ma naprawdę fajną nagrodę, chłopaki.
Ej, serio.
Tyle.
Ale mi się to podoba przez to, że przynajmniej to jest coś, co ty kupiłeś do odcinka, a nie coś, co dałeś z moich rzeczy, które są na hali.
Tak więc, panowie, tak wygląda to, co macie narysować.
Jasne.
To samo robię, tylko się wygiąłem jak posrany, żeby widzieć z tej perspektywy. O Boże, o Boże.
Każdy będzie miał inną perspektywę. Łukasz!
Sorry.
Zipek, plus dziesięć punktów mi doliczasz, bo przez niego zrobiłem krzywą linię.
Nie, szybciutko.
Jakie dwie minuty?
To nie jest takie...
To jest najcięższy challenge, który do tej pory był, Zipek.
No.
Chyba najprostszy.
True story, my bro.
Najcięższy challenge.
Ja wiem, że akurat to mi się uda.
Maciek.
W końcu coś musi.
Przeginasz powoli.
Nie.
To było na autotunie, kurwa. Trzy, jeden.
I tu Ernest, jak dla mnie Ernest, moc, Ernest to mocarnie narysował, bo chodzi o to, że odwzorowałeś idealnie horyzont.
Koniec. Pokażcie swoje prace.
No, mocno poleciałeś.
No, ale jest ładny, no. <laughs> Szkoda.
Jeszcze bocznie.
Okej, ty.
To ja szkatułkę sobie walnąłem po prostu.
Okej.
No, taka prosta książka.
Nie ma tu w ogóle, nie ma dwóch zdań to, co się stało.
Ej, czekaj, Maciek, co ty narysowałeś? Co to ma być?
Ej, szkoda, wygrałem wszystko, czego nie chciałem. Kiedy jest fajna rzecz, którą chcę wygrać, to Ernest postanowił się postarać, a jemu to niepotrzebne jest.
No, Ernest, zwyciężyłeś, rzeczywiście.
Chcesz się zamienić na...
Jest!
Ej, Ernest, możesz się...
Ej, my nie mamy szans w ogóle z Ernestem. Znowu wygra ten odcinek.
Poczekaj, przecież ja wygrałem ostatni.
Kluczyk, Zipek?
Ernest, chcesz tradeować za deskorolkę?
Co?
Kluczyk.
No musisz zębami otworzyć.
Twoimi?
Nie, żartuję, daję ci klucz.
A chcesz trade'a za deskorolkę?
Nie.
Ona jest więcej warta.
Dobra, zawartość oczywiście również
Nie.
Zazdroszczę.
jest swoja. Jak myślicie, będzie to coś wartościowego, czy nie będzie?
Obstawiajcie, co jest w środku.
sto złotych.
Tówka?
Tak.
Na pewno nie drobniaki, bo nie brzęcz.
I sam to obstawiłem, a wy?
Uwaga.
A.
Dwie dychy! W sensie marna nagroda, ale... Masz, Maciek, to mogę nawet tobie oddać, dlatego że starałeś się widać, przynajmniej nie narysowałeś gówna. E, <laughs> a to zatrzymuję, bo jest zajebiste, biorę do domu i stawię między książki.
Nie.
Mordo, w środku tej książki będę trzymał moją pierwszą sztabkę złota, którą kupię za hajs, który zarobimy na hali.
Proszę, Zipek.
Dobra, panowie, akcja.
O!
O.
Od kiedy one się powiększają?
I glut.
Gdybym wiedział, to bym kupował pół.
O. Jest, to jest.
Nikt tego nie chce wygrać, Zipek.
Jakie one są dziwne, nie?
Jak ślimak mały.
I co? No, właśnie.
Ile mamy czasu na to?
<laughs> Mały ślimak.
<laughs>
Ale paskudnie to wygląda. Dobra, panowie, żeby to wygrać, musicie narysować jak najładniej.
A ile mamy na to?
dziesięć minut.
Dobrze.
Co?
dziesięć minut?
No.
Serio? Na takie coś?
Na to?
A na tamto ej, no w sumie fair, w sumie fair, tamto było
A książkę?
No musicie, musicie się postarać, panowie, żeby wygrać tak fajną nagrodę, nie?
dwie minuty.
I przegrany bierze łyka. Jeśli wygrany każe komuś wypić łyka.
Dlaczego? No, robi sobie z tym, co chce.
Ja bym dziesięć minut nie dawał, my co skończymy w trzy, tak naprawdę, no.
No.
Bo nie...
Zobaczymy.
Dobra, dawaj.
Ej, mam pomysł, dobra, Ernest, wymień trzy osoby z hali, które lubisz najbardziej, start.
No.
Trzy.
Wiktor, ten Wojtek, którego nie znam i był w jednym odcinku.
Pięć. Czyli dałeś mi, ej, to bezpiecznie dam, bo nikogo z tutaj, ze środka na razie.
I... I ten, i właściciel hali.
<laughs> I właściciel.
O Boże.
No, to, to widzicie, widzicie, o czym to świadczy.
Przecież nie dam ciebie, Łukasz.
No, oczywiście, że nie.
Skończyliście?
Nie, nie jest nawet takie złe.
Tak.
Pokażcie.
Tak.
Nie wiem, puszka to jest ciężka.
Okej.
Ja zadałem półtorej minuty na to.
Nie jest takie złe jak na mnie.
Okej.
No, no jak na Maćka to jest najlepszy obrazek póki co.
No, no.
Tylko jest za duży.
No, true.
Nie, bo jest podróż.
O, Maciek wygrał. Możesz sobie wypić.
Gratulacje, Maciek.
Wygrałem? O, zajebiście, fajnie. Co mam za to?
No, musisz to wypić i zjeść.
Możesz wypić, stary.
A nie, bo ja wybieram przegranego. No to kto taki był do mnie dogryźliwy dzisiaj?
No ale to...
Ej, bo ja też nie wiem, tak, ale ja też nie wiem, który.
Obydwaj się nie... No nie?
Zipek stara się, no raczej miły jest do mnie.
Co?
Ktoś pierwszy raz powiedział, że jestem miły!
Cała nasza trójka jest pierdolnie. No nie.
Jezus, to zwycięstwo!
No to mama mu tak nie mówi.
Dzisiaj? Dzisiaj tak. Ernest też był miły, bo mnie skomplementował dzisiaj z pewnymi rzeczami.
Ty k***o, ja nie będę jadł.
Ale Maciek, Maciek po prostu...
Słyszysz, co on powiedział?
Maciek zauważył wnętrze moje, że ja chcę dla was jak najlepiej.
O, to... Stary. <laughs>
Łukasz, nie rzucaj tego na trawę.
Niezłe.
Do końca.
Ej, smak jak kino, popcorn z tym. Ta, do końca.
Do końca.
Smak jak kino, dziękuję, idę.
Kolejne zadanie będzie bardzo trudne, ale jednocześnie też będzie dużo do wygrania.
No.
Bardzo fajna rzecz. Uwaga, już.
Lamborghini.
Otworzyłem trochę za wcześnie.
Przepraszam jeszcze raz, dziewczyna w Lamborghini.
A ja trochę za wcześnie jest Gold Digger, mordo. O.
Tak więc wygracie to, jeżeli się ładnie narysujecie.
A po co nam to, Zipek?
Dzień dobry, zgubiłam.
To jest samochodzik i lalka.
Ale co mnie to kurde obchodzi? Czy wy chcecie to, czy wy nie chcecie?
Kiedy będą fajne nagrody, Zipek?
Ostatnia, teraz będzie fajno. Co to jest napisane?
Witajcie, gracze Rise of Kingdoms.
To wielki zaszczyt.
Z tego zadania.
Jak?
No i ty mu safe dałeś, ty mu safe oddałeś. No, grubo, grubo.
Co tu jest napisane? Kto to napisał?
Z żołądkiem na mózgi się.
Nie wiem. Ja się staram, wybieram dla was coś ciekawego.
Nie, to jest najlepsze, Zipek, to jest najlepsze. Ej, zróbmy ten odcinek ślepymi boksami, co musisz zgadnąć, że wiesz, jakieś chore rzeczy, opowiadasz historię?
Box of Lies.
Tak, Box of Lies. Musimy to zrobić, panowie.
Dobrze.
Zostawcie łapki w górę, to wtedy zrobimy odcinek, w którym zgadujemy bardzo dziwne rzeczy w pudłach.
E, Łukasz, zbolało?
No, w sumie zrobię.
Jak spadłem z nieba? <laughs>
Kurde, nie!
Dobrze, dobrze.
Ja pierdzie, zepsułeś mi.
<laughs> Przepraszam.
Ej, chłopaki, wiecie, czemu ten challenge jest fajny? Bo zawsze sobie myślałem, że mógłbym być projektantem super samochodów. I zobaczymy teraz, czy faktycznie się nadaje.
Więc ja już ci powiem, że nie. Koniec czasu. Pokażcie swoje rysunki. Dobra, po kolei idziemy. To Szambodella i...
Ale ją wykręciło.
I co to jest? Lamborghini?
Lamborghini i szyba z przodu, jakbyś nie widział, to czarne.
Wcześniej myślałem, że myślałem, że napisałeś Lamborghini. Być może wygrał.
No bo jest! Tylko na odwrót, nie widziałeś, Zipek, co jest?
Żartowałem. E, ty narysować tak.
Nie, nie jestem dumny z tej pracy.
Dobra.
Ta, narysowałeś najlepiej. Ej, przepraszam, spójrz jeszcze, ale...
Ernest wygrywa.
Bardzo.
Pomińmy te nawet proporcje. Chodzi o sam...
Nie.
Wiesz, Lamborghini? Jesteś stary tak duży, że Lamborghini przy tobie to jest nic.
Dobra, Ernest wygrywa.
Nie, nie udało się.
Znaczy, o, ten,
Uzasadnić mam.
Ernest, wiesz, że wygrałeś, bo masz najlepszy...
uzasadnij, no. Nie, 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 zobacz!
Wiesz, nie! R!
No nie, Ernest masz najładniejszą.
Nie no, spójrz na proporcje, w sensie to jest wyścigowa.
Ale nie chodzi o proporcje, tak czy siak. Już, już pomińmy te nawet proporcje.
Laskę narysowałeś pięknie. Bardzo.
Chodzi o sam, samo to, jak wygląda obrazek. Jest ładniejszy po prostu, całokształt.
No ale spójrz jak to, to narysowałeś genialnie akurat.
Więc masz ładniejszą laskę.
No dobra.
Masz więcej szczy... bardziej szczy...
<laughs> Ja bym się nie kłócił w żadnym przypadku.
Maciek był pewny zwycięstwa, nie?
Tak.
W tej rundzie akurat.
Nie byłem pewny.
Ja też byłem, ale nie, coś, coś myśl.
Znaczy myślałem, że mi dobrze wyjdzie, po prostu. Bardziej myślałem, że mi dobrze wyjdzie.
Nie, bo dobrze ci wyszło, dobrze ci wyszło, bo wiadomo o co chodzi.
Dobrze ci wyszło. Ma...
Jakbyście mi dali jeszcze dokończyć, to może bym
Masz...
A, ale bo ty tutaj robiłeś trzy D, nie?
zrobił jakieś szczegóły. Tak.
I nie skończyłeś.
Ja też uważam, że to jest nie fair, dlatego że ona ma włosy nie żółte, tylko pomarańczowe.
A.
Ja wiecie co ja myślę? Ja myślę w ogóle, że tutaj akurat w rysunkach największym lifehackiem jest ładne pokolorowanie.
No.
Pewnie tak.
W sumie true.
Jakbyś nie zostawił żadnego białego, to by już w ogóle było przepięknie.
Bo jak się... No.
Dlatego przegrałem.
Jak się patrzy z daleka, to w sumie mój tak najbardziej cieszy oko jakby.
No jak?
No, no tak.
<laughs>
Ja tylko nie pokolorowałem, byłoby git. Jak trakcie.
Dobra, gratulacje. Wygrałeś.
Dziękuję. O, o.
Czas na ostateczną rundę.
Jezu.
Cały budżet tego odcinka właśnie poszedł na nią.
<laughs> Dlatego wszystkie inne nagrody były takie, nie można przeklinać, więc słabe.
E, ale tak naprawdę żaden budżet, dlatego że wiecie, co jest do wygrania, panowie.
A gdzie jest Łukasz?
O, P S cztery!
Playa!
Play like never before!
Ale tym razem zrobimy, rund- zrobimy rundę bez patrzenia.
O! Co?
Co?
Zobaczymy, kto z was najlepiej zna pudełko od Playaka.
O jest.
Możecie również narysować Playaka po prostu, to chcecie.
Dobrze.
Najładniejszy rysunek wygrywa.
Ej, nie mam pojęcia, jak wygląda PlayStation pięć, tak, tak wizualnie, w sensie.
Dam wam się napatrzeć chwilę.
No.
Macie narysować Playaka z padem. Dokładnie to, co jest tutaj.
Łukasz cały naszkicował.
Boże, ciężko.
Jak to wyglądało? Nie pamiętam kompletnie.
No, bez kitu, ja też nie wiem.
Bardzo ciężkie jest do narysowania, w ogóle bardzo skomplikowane jest to nowe P S. Tak ogólnie jest jakieś takie
No.
No, w ogóle bryłę ma bardzo fajną.
designerskie bardzo mocne.
No. Dobra, ja skończyłem.
Dwie osoby skończyły.
Tak.
Tak.
No ja już, bo nie mam wyboru.
Zakryjcie to, zakryjcie, pokażemy finalnie. Bo to jest komedia pewnie.
Dobra. Ładny Xbox.
Dobra.
<laughs> Trochę tak, ale...
<laughs>
Dobra, pokażcie.
Ale te paski.
To jest mój plejak. Trzeba będzie porównać z pudełkiem, taka jest prawda.
Ja, ja jestem ciekawy, jak Łukasza malował.
Okej.
Bo ja tak zapomniałem, jak ono wygląda.
Pokaż.
Kazałeś z padem narysować. Narysowałem z padem do futbolu amerykańskiego.
Ej.
Z czym?
Co?
Gdzie?
To jest pad do futbolu, tak się nazywa to, to jest pad do futbolu amerykańskiego, więc narysowałem dokładnie jak powiedziałeś.
No, kreatywnie.
Kreatywnie, nie, nie dostanę punktu, ale bardzo chciałem tak, wiecie. <laughs>
O kurna, Łukasz, jesteśmy obydwaj debilami! R jeden, R jeden. Po lewej stronie.
A ja patrz, a ja?
Po lewej stronie. No R, right. Left, right.
Teraz w ogóle uświadomiliśmy dwie rzeczy. Jedna po której stronie to jest, a po drugie, że to jest right i left.
Dobra, wygrałem!
Ja myślę...
Szczegóły!
Tak.
Wygrałem!
Szczegóły...
Wygrałeś.
No wygrałem szczegóły. No
E, nie...
Co ma już szczegóły do wygrania?
dobra, Zipek. Nie no, ty musisz powiedzieć.
Zipek, przynieś pudełko. Chciałbym bardzo zobaczyć.
Nie! Ernest, ja to dobrze zrobiłem, bo L jeden lewa jest na lewym ramieniu, ja mam. To dobrze napisałem na tym.
Nie, musi być tak jak...
Prawda jest taka,
Tak, to ty na odwrót, ja
A nie, dobrze.
że na tym padzie w ogóle nie pisze R jeden ani R dwa.
dobrze zrobiłem. <laughs> A z tyłu?
Nie. Mam ci pokazać?
Też chyba nie ma.
Ale tutaj nie ma z tej strony.
Nie.
A.
Ej, ja miałem rację, w sensie L jeden jest po
To, że od góry.
Ale ogólnie na joysticku jest tak.
lewej stronie, Ernest, to ja miałem dobrze.
Ale od góry.
Ściągnąłem od możesz to tu jest lewa, to jest...
Proszę pokazać mi, czy ktoś zrobił inne szczegóły.
Proszę. Ja nie narysowałem pada.
Nie, twoje, twoje nie biorę pod uwagę w ogóle.
Ja zrobiłem od góry joystick jakby.
Jezu, jakie to jest czarne. Ernest sobie całego pada narysował. A, taki.
Nie, nie zdążyłem ja w sumie. Powiedziałem, że już koniec, a potem ogarnąłem, że nie skończyłem.
Ale faktycznie kartka nie jest taka, wiesz, że kartka jest za krótka, w połowie się kończy, więc masz poniekąd rację.
No.
No on, on ma znak.
Ej, to jest trudne między wami.
On ma znak, a ten nie ma znaku.
Ja nie mam na przykład, ale mam na przykład erki.
Załóżmy, to też nie jest białe, w sensie beżowe, to jest białe, białe, trzeba było zostawić.
No ale...
A ja zostawiłem białe.
No nie wiem, stary, było brzydsze, stary, białe, nie? To też ma być ładne.
Nie no, ale szczegóły kolorowania, kurde.
No ale zobacz, ja mam, stary, bryłę zachowaną, że tutaj leci tak, tak.
No on też ma tak samo było.
Zachowanych. Też mam tutaj.
Jest to prawda.
Stary, ale on ma C D ROM na stary głównym bloku.
A, patrz, Maciek w trzy D to zrobił jeszcze tu. Przesunął to całe. To jest pudełka, tu nie ma.
No tak.
To jest tylko dwa D z przodu.
Ale to bez znaczenia. Miał narysować playaka.
Nie wiem, ja, ja o, tak obiektywnie patrząc, to Ernesta też jest spoko, bo dobrze wygląda i moje jest spoko, więc ja bym
To jest
Jest inaczej,
tutaj
bitwa.
tylko inaczej pad jest zupełnie tu niż tu.
utrzymał i jakąś konkurencję wymyślił dla nas.
O!
Może, może widzowie niech to ocenią.
To jest inne.
Powiem wam tak, panowie. Obie są paskudne.
Tak.
<laughs>
Ja wygrywam playaka.
O.
No nie!
I fair.
Zipek!
Ej, chyba też nie czujemy się zasłużeni.
Daj nam, będziemy się dzielić z Maćkiem. Co tydzień będziemy się zamieniać PlayStation.
Tak? Tak będziecie się dzielić?
Albo tutaj przyniesiemy
Playakiem?
Ziomki się dzielą, ziomki się kleją.
PlayStation, będziemy grać na PlayStation na hali, wszyscy.
Ej, miejmy PlayStation na hali. Tylko
No mamy
No to, to już, to już
telewizor.
przecież.
wasze jest playak.
Dobra, to ustalmy tak, zostawiamy na hali.
To wa- Dobra, możemy tak ustalić, że jest wasz wspólny.
Dobra, to ja wam potrzymam, nie ma za co.
Dobra.
No dobra, co? Koniec. Dziękuję za oglądanie. Jutro o osiemnastej bądźcie na kanale, ponieważ wleci epicki film. Jaki? Nie mam pojęcia, ale każdy jest epicki, więc jestem tego pewien. Więc to było na tyle. Na razie.